Muszę powiedzieć, że przez ostatnie kilka lat naprawdę się dużo nauczyłem o Polsce i o Polakach. I to, co na pewno wiem, tak w stu procentach wiem, jest, że Polacy uwielbiają mówić, żeby mieć z kimś kontakt, albo już z nim nie mam kontaktu. I Polacy uwielbiają słowo kontakt. Bez słowa kontakt to chyba Polacy by nie mogli żyć. I dlatego, jak Polacy mówią po angielsku, to bardzo często mówią niepoprawnie coś takiego jak I don't have contact with him, albo we have a good contact, albo coś takiego. I muszę po prostu powiedzieć w tym odcinku, że to jest niepoprawne, żeby używać słowo contact po angielsku i żebyście przestali to robić.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
To oczywiście wiem, że są różne sposoby, żeby używać słowo kontakt, ok? I ogólnie będziemy mówić o tym, że jak mieć, żeby mieć z kimś kontakt, ale może zacznę od tego, jak mówić będziemy w kontakcie. Ok, na razie będziemy w kontakcie. To pewnie już wiesz, żebyś nie powiedział we'll be in contact. Bym po prostu powiedział we'll be in touch. Alright, see you later. We'll be in touch. Ale jak mówisz, że z kimś masz dobry kontakt, na przykład, no mam naprawdę dobry kontakt z moją siostrą, to wtedy na pewno byś nie powiedział I have a good contact albo I have good contact with my sister. Nie, byś po prostu powiedział I have a good relationship with my sister. Albo w Stanach się mówi I get along with my sister. W Anglii by powiedzieli I get on with my sister. To jest, to jest taka różnica między Anglią i Stanami, że my mówimy to get along with someone, to znaczy, żeby mieć z kimś dobry kontakt, albo to get along well with someone. Na przykład I get along well with my sister, albo I get along with my sister. Ale w Anglii by powiedzieli I get on with my sister, albo I get on well with my sister. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie jestem z Anglii, nie jestem pewny. Jak mieszkasz w Anglii albo sam jesteś Anglikiem, to napisz w komentarzach i daj nam znać. Ale ogólnie to, co słyszę najczęściej, jest, że ludzie mówią we don't have contact albo coś takiego. I to jest przez to, że Polacy chcą powiedzieć um, my się nie kontaktujemy, na przykład w pracy, nie kontaktuję się z moim szefem, albo ja z moim szefem się nie kontaktujemy. Chyba tak się mówi. Albo coś takiego jak hej, kiedy ostatnio widziałeś się z Zbyszkiem? I ty możesz powiedzieć No wiesz, jakoś nie mamy kontaktu. Albo no dawno nie rozmawiałem z Zbyszkiem. Ogólnie nie mamy kontaktu. I chcę to dla was rozwiązać jak najprościej. Uważam, że nie ma różnicy, czy to jest ktoś w pracy i że się nie kontaktujecie, albo może to był twój kolega i już tak naprawdę ze sobą nie rozmawiacie, to wtedy bym po prostu powiedział we don't see each other, we don't talk to each other. Albo I haven't seen him in a long time, albo we haven't seen each other in a long time. Że na pewno nie możesz powiedzieć I don't have contact with him. <laughs> Tak, tak się nie mówi. Contact, jak ja słyszę contact, to myślę o ufolutkach, że jak, jakbyśmy się skontaktowali pierwszy raz z ufolutkami, to byśmy powiedzieli to make contact with aliens. Okay? Nawet był taki film, e, chyba tam była Sandra Bullock albo coś takiego i się nazywało Contact. I to było przez to, że ona się skontaktowała z ufolutkami. Z ciekawości wpisałem w Google to have contact with someone, tak jak często Polacy mówią, i tylko mi tam wyskoczyło coś o covidzie. Na przykład if you have contact with someone who has COVID, co masz zrobić? I znaczy to have contact with someone znaczy, że byłeś blisko. Tak jak, że byłeś blisko, wystarczająco blisko do kogoś, że możesz załapać tą chorobę. To jest to have contact with someone albo coś takiego, żeby tak być blisko fizycznie z kimś. To jak chcesz powiedzieć, że nie masz z kimś kontaktu albo masz z kimś kontakt, to po prostu używaj słowo talk albo see. Na przykład we don't talk, albo we don't see each other, albo we haven't spoken in a long time, albo we haven't talked in a long time, albo I haven't seen him in a long time. I haven't talked to him in a long time. I nie contact. Że tak ogólnie powiem tak, że po prostu wykreśl słowo contact z twojej, z swojego słownika, bo to naprawdę głupio brzmi. Nikt tak nie mówi. To jak chcesz powiedzieć, że z twoim szefem się nie kontaktujesz, to byś powiedział coś takiego na przykład I don't really see him anymore. Or I don't really see my boss that often. Może we don't really see each other. We don't talk to each other. We don't spend time together. Ale żeby mieć z kimś kontakt, to jest tak, że po prostu I don't talk to them. I don't see them. Też może być I don't see them anymore. Albo I don't talk to them anymore.
To mniej więcej coś z see albo talk. To mam nadzieję, że to ma sens. Daj znać w komentarzach, czy ja to dobrze wytłumaczyłem, czy chcecie, żebym coś jeszcze nagrał na ten temat. I oczywiście daj kciuka do góry, subskrybuj i jak chcesz się dowiedzieć od Maćka, jak się efektywnie nauczyć nowego języka, to zobacz na dole w opisie, mamy linka, tam możesz się zapisać na nasz bezpłatny webinar, na nasze bezpłatne szkolenie i to będzie już jutro w środę o dwudziestej. To dzięki, że oglądasz nasz kanał i też oczywiście zobaczysz w opisie nasze siedmiodniowe wyzwanie z angielskiego. Jak klikniesz tamtego linka, to zobaczysz, jak nasze siedmiodniowe wyzwanie może Tobie pomóc poprawić swój angielski. To dzięki, że oglądasz nasz kanał i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć!